Jak wygląda szkoła w USA? Czy w amerykańskim liceum wszyscy rozpoczynają dzień od tańca, jak w High School Musical? Czy kapitan szkolnej drużyny futbolu amerykańskiego nie przejdzie metra bez eskorty 10 dziewczyn? Czy na lunchu w szkole serio jest pizza? Tak! To znaczy pizza, tak. Niestety nie tańczą tak jak w High School Musical. Hate to break it to you. Ale zacznijmy od początku. Nie będę się jakoś specjalnie skupiać na tych wczesnych etapach edukacji, ale powiem tylko dla kontekstu, że wiek, w którym rozpoczyna się edukację, to 5 lat. Idziesz wtedy do takiej klasy przedszkolnej, ale jest ona już obowiązkowa. Co ciekawe, dzieci nie idą według rocznika, ale zasadą jest, że dziecko musi mieć ukończone 5 lat przed rozpoczęciem kindergarten we wrześniu. Następne 8 lat to elementary i middle school. No i w końcu idzie się do high school. No i o high school sobie trochę dzisiaj pogadamy. To ta nazwa, którą każdy kojarzy. Jak myślisz o szkole w Ameryce, no to raczej to masz na myśli. Tu najwięcej się dzieje. I wiecie, tak jak u nas licea się wybiera i trzeba się do nich dostać, tak tam bardziej chodzi się ze względu na rejon zamieszkania. Nie ma tak, że na przykład rodzice cię będą wozić 30 km dalej. Nie! Chodzisz tam, gdzie mieszkasz. A jak chcesz zmienić szkołę, no to często twoja rodzina przez to musi się przeprowadzić. Albo vice versa. Przez to, że się przeprowadzacie, zmieniasz szkołę. Wiecie, widzieliście na filmach. No bo skąd myślicie, że ja biorę swoją wiedzę? Odpalam Netflixa i robię notatki. Są oczywiście jakieś wyjątki, wiadomo, licea prywatne, ale nie będziemy się na nich skupiać. Bo bardziej zauważalną różnicą jest to, że licea nie wybierają sobie uczniów, tak jak u nas, tylko muszą każdego przyjąć. Dlatego to zróżnicowanie jest czasami duże. Jest kolorowo i w ogóle miszmasz totalny. High school trwa 4 lata, czyli tak jak u nas. Dziwnie się to mówi jako osoba, która chodziła do trzyletniego liceum. Ale pewnie to trzyletnie u nas też wróci, tylko kwestia czasu. Ogólnie niektóre te szkoły są przeogromne. Wyposażone na przykład w wielkie sale, pełnowymiarowe boiska do futbolu amerykańskiego, of course. Baseny, a w niektórych przypadkach nawet planetaria. Czaisz mieć planetarium w szkole? Ogólnie rzeczy, o których w Polsce to my możemy sobie pomarzyć. Chociaż w moich polskich marzeniach nigdy nie było mieć planetarium w szkole. A, no i oczywiście olbrzymie parkingi, jak to we wszystkich miejscach w Stanach. Ale te parkingi są również dla uczniów, bo wiecie, tam można mieć prawko od 16 roku życia i już po prostu przewidziano, że niektórzy uczniowie przyjeżdżają sobie samochodem. No i fajnie, to jest fajne. Każdy uczeń spędza w szkole dokładnie tyle samo czasu, czyli najczęściej jest to od 8 do 15. Ja na przykład jak chodziłem do high school, to miałem tak, że moje lekcje rozpoczynały się o 8:22, a kończyły o 15:06.
Lekcje trwały 46 minut, przerwy 7, ale za to mieliśmy jedną dłuższą przerwę na lunch. A tak to trzeba było nieraz pędzić przez szkołę, żeby wyrobić się z jednego końca tej olbrzymiej szkoły do drugiej w 7 minut, do drugiego końca. Tak jak mówię, to jest ogarnij swój Inglisz, nie Polish, także się nie śmiać z mojego polskiego. I tak nieźle sobie radzę po ten Polska, okej? Ale tutaj uwaga, lekcje, na które chodzicie, wybieracie sobie sami, tak? I tutaj macie fajny przekrój, bo możecie sobie wybrać lekcje na poziomie podstawowym, ale też rozszerzonym. Wiadomo, są tam jakieś wytyczne, ale macie tam wiele więcej swobody, jeśli chodzi o to. Ale jest jedno ale. Ten grafik lekcji macie codziennie taki sam. Zmienia się on dopiero co semestr. Uczniowie chodzą też często na zajęcia pozalekcyjne i jest to bardzo popularne i bardzo przydatne. Ogólnie w amerykańskiej szkole wszyscy sprawiają wrażenie bardziej wychillowanych. Takich, wiecie, takich: Cześć teacher, o cześć Mark, what's up?
Hey, Michelle.
What the?
Hi, Stacy.
Go to the office. Hi, Becky. Becky!
Hey, Jamie and Taylor.
What did you just call me?
How was your morning, Robert? Don't ever call me that.
No ale są też granice, no, bez przesady. Nie ma aż takiej różnicy, wiecie, tak jak u nas jest nauczyciel, uczniowie, mądrzejszy, głupszy, różnica. Wszyscy są w miarę równi. No wszyscy są ludźmi, po prostu inne zajmują stanowiska. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten social aspect, no to uczniowie wydają się być bardziej zaangażowani. Uczestniczą w lekcji i to, co ich mega wyróżnia, to to, że nie boją się zadawać głupich pytań. Nie boją się, że wyjdą na debila, a nie tak jak u nas, że każdy udaje, że wszystko wie. <laughs> No to po co tam jesteś? Po co jesteś na lekcji, gdzie twoim celem jest uczenie się nowej rzeczy? You can't fool me. Ale to zaangażowanie widać szczególnie, jeśli chodzi o sporty. Oni mają tam serio pierdolca na punkcie sportów. I są nawet w stanie przymrużyć oko, jak komuś gorzej idzie, tylko dlatego, że na przykład jest wybitny w jakimś sporcie. Co więcej, nie musimy tam jakby zaliczać klasy jako całości, że na przykład nie zdałeś pierwszej klasy. Nie. Jak nie zdasz jakiegoś przedmiotu, to po prostu jego powtarzasz. Czy go powtarzasz? Go chyba. No i właśnie przez to, że ty wybierasz sobie jakby przedmioty, na które chodzisz, to na każdy przedmiot chodzisz z innymi ludźmi. Nie masz jako takiej klasy, z którymi chodzisz na wszystkie przedmioty. I dlatego właśnie często na niektórych przedmiotach są na przykład ludzie z różnych roków. I specjalnie powiedziałem roków, a nie lat, żebyśmy się rozumieli, okej? Nie przypierdalać mi się o ten polski w komentarzach, bo nie przeczytam. A tak w ogóle wiecie, jak nazwiemy tam różne klasy? Pierwsza klasa to jest freshman, druga sophomore, później junior i na końcu senior.
No ale jak to jest z tym poziomem nauki? Bo wiecie, jak się mówi, że Amerykanie to są tacy niedoedukowani, szczególnie w porównaniu do nas. Szczególnie w kwestiach geografii. No i tutaj może być różnie, bo to jest zarówno prawda, jak i nieprawda. No bo wiecie, oni sobie faktycznie tam wybierają przedmioty i ich poziomy. Także może się zdarzyć, że ktoś jest po prostu niedoedukowany, bo nie miał jakiegoś przedmiotu, bo sobie nie wybrał. Z drugiej strony te przedmioty na poziomie wyższym są naprawdę wymagające. Tylko co warto zaznaczyć, tam nie ma aż takiej presji, tak jak u nas, że trzeba iść do koledżu. U nas jeszcze jest ta presja na studia? No, u nas przynajmniej studia są darmowe, u nich nie. Więc spora część uczniów po prostu wie, że nie stać ich będzie iść do koledżu. I przez to mają też inne podejście do nauki. Ale to, co jest wkurzające, to na przykład możesz sobie wybrać ambitnie swoje przedmioty i mieć z nich gorsze oceny niż osoba, która wybrała sobie najmniejszą linią oporu. Wszystkie na podstawie. No i koniec końców ta osoba będzie miała lepszą GPA niż ty. Natomiast ich matura, czyli SAT, określiłbym jako serio trudna, a dobry wynik z niej nie gwarantuje wam od razu koledżu. Ale o tym porozmawiamy sobie trochę później. Wracając jeszcze do egzaminów, to macie tam skalę oceniania od A do F. Przy czym pałę dostajecie, jak macie mniej niż 65%. Ale za to egzaminy są wielokrotnego wyboru, czyli A, B, C, D i E chyba tam jeszcze jest. No ale dobra, przejdźmy sobie do takich bardziej życiowych tematów, bo umówmy się, nie samą szkołą człowiek żyje. Wagary, imprezy, wiecie, te interesujące tematy. No i pod tym względem uczniowie nie mają lekko. Bo po pierwsze, jak nie dotrzecie do szkoły na czas, to od razu leci telefon do rodziców, że nie ma was w szkole. Dlatego jak uciekałem z Nowego Jorku przed ojcem, to musiałem wziąć to pod uwagę, jak obmyślałem swój plan. Link do mojej historii znajdziecie gdzieś. Jeszcze jestem początkującym youtuberem, także nie wiem, jak to się robi, jeżeli jej jeszcze nie widzieliście. No więc przypał gwarantowany. Ale nawet jakby wam się udało, nie wiem, wyrzucić mamie telefon do kibla czy coś, to i tak macie określoną liczbę absences, czyli nieobecności. Powiedzmy, że około 10 dni usprawiedliwionych, a 5 dni nieusprawiedliwionych. Tak powiedzmy. Nie wiem, ile dokładnie jest. To zresztą pewnie zależy od szkoły. Do tych usprawiedliwionych zalicza się choroby, czy na przykład jakieś mniej popularne święta. No bo wiecie, w Stanach jest taki miks kulturowy, że może niektórzy mają po prostu inne tradycje. No i wtedy muszą wziąć wolne, no bo jakby w szkole nie wiedzą o tym. No ale co jeżeli jesteście tym typem ucznia, który choruje na anginę 5 razy w roku i zdecydowanie przekroczycie tą liczbę dni? Musicie je odrobić w detention po szkole. No właśnie, ta słynna detention. Jak ktoś coś odwali na lekcji, to w każdym amerykańskim filmie trafia właśnie tam. Za co się tam trafia? Poza właśnie odrabianiem nieobecności? Za jakieś drobne przewinienia, tak to nazwijmy, na przykład przeszkadzanie na lekcji, a za jakieś grubsze akcje, no to wzywani są rodzice, no i cię zawieszają w prawach ucznia. Ale <laughs> Tak szczerze, nigdy nie rozumiałem tej kary. O nie! Zawieszacie mnie w prawach ucznia, czyli nie mogę teraz chodzić do szkoły. Tylko nie to. <laughs> Szkoda, że w pracy tak nie ma. No a potem musisz odrabiać te swoje nieobecności w tej kozie. A co tam właściwie się robi? W sumie dokładnie tak jak na filmach, czyli siedzisz, czytasz sobie coś, czy tam uczysz się, chociaż ja to bym udawał, że się uczę. I marnowałbym ten czas. Na nic bym go nie wykorzystał. Prawdziwy buntownik. Nie będzie mi nikt mówił, co mam robić. W Ameryce bardzo, bardzo pilnują tych nieobecności. Do tego stopnia, że nawet jak idziesz do kibla, to dostajesz przepustkę, że idziesz do kibla. No bo wiecie, nie ma takiego chodzenia po korytarzu tak sobie. Jakby ktoś was zaczepił, to lepiej miejcie tą przepustkę. Takie, co? Nie mogę sobie normalnie do kibla pójść? Halo? Prawo Marcina? Proszę przyjechać na YouTube'a. No ale wracając do naszych tematów okołonaukowych, czyli kompletnie nienaukowych, to przejdźmy teraz do tego, bez czego nie byłoby liceum, czyli imprez. No bo wiadomo, nie ma bycia nastolatkiem bez porządnego imprezowania. <laughs> No i co możecie kojarzyć też na pewno z filmów, to te ich bale szkolne, gdzie wybierany jest król i królowa imprezy i w ogóle jest tak magicznie i o. A nie, sorry, zawsze jest jakiś przypał. Wiecie, w każdym babskim filmie tak jest, bankowo. No to jeżeli chodzi o to, to to się faktycznie pokrywa z rzeczywistością. No bo faktycznie urządza się takie bale i uczniowie się w to bardzo angażują. Zbierają pieniądze na dekoracje, chodząc na przykład po lokalnych biznesach, czy oferując jakieś takie usługi, jak mycie samochodu na przykład. Wiecie, robią co mogą. No i oni co roku mają takie jakieś bale. No i oczywiście prom to jest mega ważne wydarzenie. Ludzie nawet wynajmują limuzyny, tak jak na filmach. Ale wiadomo, budżet takiego wydarzenia nie jest aż tak duży jak budżet w Hollywood. Ale mimo wszystko, no, starają się tak jak mogą. I tak samo jest z graduation. Całe rodziny zjeżdżają się z całych Stanów tylko na to wydarzenie, żeby zobaczyć, jak mój synek, z którego myślałem, że nigdy nic nie będzie, graduated. Jej! A jeżeli chodzi o imprezy pozaszkolne, to uważam, że jest to dosyć przerysowane na filmach czy serialach. Bo w Stanach serio trudno jest kupić alkohol. Już łatwiej jest to trawkę. No i nawet jak żyjecie na tych przedmieściach, a wasi rodzice wyjechali, chcecie ogarnąć jakąś imprezkę, to wasi sąsiedzi raczej zapewnią jej szybki koniec. No ale jest jeszcze taka bardzo nieprzyjemna sprawa, o której muszę wspomnieć, no bo to dosyć znacząco wpływa na to, jak te licea w Stanach wyglądają. I to jest największa różnica i na pewno o tym słyszeliście, no bo chodzi tu o to bezpieczeństwo. Sprawa niby banalna, u nas to w ogóle nie przechodzi nam przez myśl, w sensie nie wyobrażamy sobie czegoś takiego. Ale w USA niestety jest ten dostęp do, wiecie, no właśnie. Pał, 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 pał. No i to jest mega częste zjawisko. W roku szkolnym 2021-2022 doszło do niemal 200 Psz, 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 psz. W szkołach w USA, co jest dwa razy więcej niż z poprzednim rokiem. W Polsce ta liczba jest, uwaga, <laughs> zero. Myślę, że ta mapa mówi wszystko. Dlatego w wielu szkołach są ochroniarze czy policjanci, a wchodząc do szkoły przechodzisz przez takie bramki, jak na lotnisku. Tak przynajmniej było w szkole, do której ja chodziłem, czyli na Harlemie w Nowym Jorku. Dzielnica nie słynie z tego, że jest najbezpieczniejsza. Oj nie. No i co? Tyle. Jak o czymś zapomniałem, to piszcie w komentarzach, raczej nie odpowiem. No ale co? Widzimy się w następnym odcinku. Może zrobię o koledżu.